Gazociąg Baltic Pipe prawdopodobnie będzie krzyżował się z gazociągiem Nord Stream 2 z Rosji do Niemiec, jeżeli ten rosyjski gazociąg rzeczywiście powstanie. Jeżeli tak będzie, to gazociąg z Norwegii przez Danię do Polski, czyli Baltic Pipe, będzie musiał na pewnym etapie skrzyżować się z infrastrukturą rosyjską, czyli Nord Stream 2 i teoretycznie jest to sprawa czysto techniczna, ale gdyby nie było dodatkowych zabezpieczeń, prawdopodobnie Rosjanie, którzy są właścicielami w 100% operatora Nord Streamu II, mogliby dokonać pewnych nadużyć, które wpłynęłyby na terminarz budowy naszego gazociągu Baltic Pipe, którego budowa jest bardzo ważna z punktu widzenia polskich planów uniezależniania się od gazu z Rosji. Więc teoretycznie powstaje zagrożenie dla terminarza Baltic Pipe, ale na szczęście ten problem znika dzięki rozstrzygnięciu sporu terytorialnego między Polską a Danią pod koniec 2019 roku. Polacy i Duńczycy dogadali się odnośnie podziału morza między Polską a Bornholmem i dzięki temu Duńczycy mogli zwrócić się do Rosjan o to, aby zrewidowali szlak Nord Streamu II i poprowadzili go przez wody na południe od Bornholmu i przez to także mogli wymusić warunki zgody na Nord Stream II na ich wodach, oczekując, że wszelka infrastruktura, która będzie się krzyżować z Nord Streamem II, będzie zabezpieczona dodatkowymi umowami, które pozwolą uniknąć problemów przy uzgodnieniach technicznych warunków krzyżowania. Oznacza to, że porozumienie Polaków z Duńczykami otworzyło drogę do postawienia warunków nie do odrzucenia przez Duńczyków Rosjanom, żeby ci na pewno nie mogli zaszkodzić Baltic Pipe. I dzięki porozumieniu, które jest skutkiem tego sukcesu, czyli porozumieniu między operatorem Baltic Pipe a operatorem Nord Stream 2, które zostało zawarte pod koniec grudnia, los Baltic Pipe jest zabezpieczony, są już ustalone warunki techniczne jego krzyżowania z Nord Stream 2 i Rosjanie nie będą tutaj mieli pola do nadużyć, chociaż zawsze trzeba brać poprawkę na ich nieprzewidywalną politykę.